Welcome to episode number one hundred, sto of the Learn Polish podcast. Can't believe that we've got to a hundred already, but yeah, it's great. And thanks for listening. You'll find all our episodes on learn polish podcast dot com. You can get lessons from Kamila, her team, on polonus lodz dot com. I also have the Speaking Podcast, the Awakening Podcast, and the Meditation Podcast, and all can be found on freedom broadcasters dot com. Cześć, Kamila.
Cześć, cześć! Ale super! Dzisiaj podcast numer?
Numer sto.
Wow, setny podcast, ale szybko zleciało. To dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Wyjątkowy, co to znaczy? <laughs> Special, tak?
Wyjątkowe. Special, okay, wyjątkowe, okay.
Wyjątkowy dzień. To musi być wyjątkowy temat i wyjątkowa lekcja.
Dobrze.
Dobrze? Na przykład <laughs> o Polsce. About Poland. Lubię Polskę, bo... I ty, Roy, musisz dokończyć zdanie. Let's finish this sentence. Lubię Polskę, bo... It's so many reasons, tak?
Dobrze.
Więc <laughs> nie będzie problemu mówić, dlaczego lubisz Polskę. Mhm, więc lubię Polskę, bo...
Lubię Polski, bo jest piękny Bałtyk.
A, bo w Polsce jest piękne morze, Bałtyk. Mhm.
Tak.
Byłeś nad morzem? Byłeś nad...
Tak, byłem, tak. Byłem.
Super, mamy piękne morze, Bałtyk. Dobrze, co jeszcze?
E, bo masz piękne jedzenie.
Lubię Polskę, bo...
Tutaj jest e, pierogi, ale mówi, mówiliśmy, ja nie bardzo lubię pierogi, ale wiem, dużo ludzi e, lubi pierogi i dużo jedzenia jest bardzo dobrze na Polskę.
Aha, czyli drugi powód, lubię Polskę, bo w Polsce jest pyszne, smaczne jedzenie. Na przykład bardzo popularne pierogi z grzybami i z kapustą, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Super. Co jeszcze? Lubię Polskę, bo...
E, miasto, to jest bardzo piękne miasto, na przykład to jest e, Gdańsk. So e, uh, for the listeners, just to let you know that we're on Bitchute as well under Learn Polish. So we've this on video so you can actually see the pictures. So tutaj jest morze, piękne miasto, stare miasto na Gdańsk Gdynia.
Super, czyli mamy w Polsce piękne miasta. Gdańsk, Gdynia i Sopot to są trzy miasta i my mówimy po polsku, że to jest Trójmiasto.
Tak, trzy, Trójmiasto, so the three cities.
Powtórz, Trójmiasto. I ty byłeś w Gdańsku, w Gdyni, w Sopocie? Byłeś w tych trzech miastach?
Tak, byłem kilka razy. Piękne, bardzo piękne.
Super, fajnie.
I moja rodzina też, z mojej rodziny, moja rodzina, mama, tata i córka bardzo lubi to.
Wszystkim podobało się, tak?
Tak.
Fajnie. Lubię Polskę, bo
Bo też jest, e, to jest e, chyba Kraków. Na, e, Kraków jest piękne miasto, jest e, plaża, a square, what's the square, what do you call the main square in Stary Rynek, tak, tak.
Stary rynek, tak? Stary rynek, stare miasto. Mhm.
To, to jeśli nie, e, nie byłeś na Polska, na pewno musisz jechać na Stary Rynek Krakowie.
Rynek główny. Mhm, czyli mamy piękne miasto Kraków, miasto turystyczne. Tam jest zamek królów polskich Wawel, piękny rynek główny, dużo zabytków, kościoły, piękna architektura i bardzo dużo turystów, tak?
Yeah, so like uh, lots of churches, uh, architecture, and yeah.
Dużo turystów.
I też e, bardzo popularne <laughs> jest polskie piwo, na przykład e, Tyski, Żywiec, e, Perła.
Super. Aha, czyli lubię polskie, bo jest dobre piwo, tak? <laughs>
Dla mnie Perła jest e, bardzo dobre piwo. Ja, ja bardzo rzadko piję piwo, tylko kiedy jest słońce, ale jest na pewno lepsze niż e, inny kraj.
Perła. <laughs> Dobrze, nie wiem, nie wiem, nie piję.
To dobrze, to dobrze.
<laughs> Ale mój tata pije, więc chyba musi być dobre.
Tak.
<laughs> Dobrze.
Następne, bo dużo ludzi mówi o pięknej kobiety na, e, w Polsce.
W Polsce, aha, czyli lubię Polskę, bo trzy kropki. W Polsce są piękne kobiety. To prawda, w Polsce są piękne kobiety. Jaki jest klasyczny taki model kobiety? Jakie ona ma włosy, jakie oczy generalnie w Polsce?
Blondynka i e, niebieskie oczy.
Najwięcej kobiet. Aha, blondynka i jakie oczy?
Yeah.
Niebieskie oczy. I skóra jasna czy ciemna?
E, bia- e, jasne skóra.
Jasna, jasna skóra, jasna karnacja. Super.
I Kamila też jest blondynka i <laughs> piękne niebieskie oczy.
Taka klasyczna, ale nie piękna. <laughs> Klasyczna, ale nie piękna.
Tak.
Fajnie, co jeszcze, Roy? Lubię Polskę.
To jest e, to jest Sopot. E, na, nie wiem, what's pear in uh, the pear in, in Polish? This
A nie wiem, co mówisz.
pier, the pier, where you walk there. So to jest Sopocie.
Masz na myśli molo? Molo? Takie długie molo?
Molo, nie wiem. Tak, gdzie iść na spacer?
Gdzie możesz spacerować?
Tak, tak, tak. Molo, tak?
Tak, to jest molo.
Molo.
Mhm. W Sopocie jest bardzo długie molo.
Tak.
Możesz spacerować i e, obserwować morze, tak? I plażę.
Tak. I bardzo popularne miasto na e, lato.
Bardzo popularne molo w Sopocie.
Tak.
Mhm. Dobrze. I co jeszcze jest w Polsce?
To jest e, Góra Tatra.
Co lubisz, co ci się podoba?
Aha, w Polsce są piękne góry, nazywają się Tatry. I takie bardzo popularne miasto to jest oczywiście Zakopane, prawda?
Tak, tak. Tak, tak.
Prawda. No okej. Co jeszcze? Lubię Polskę, bo
Tak, e, e, lakes, um, nie pamiętam słowa, yeah.
Lakes, jeziora, bo są piękne jeziora.
Jeziora, tak, tak, tak. Jest piękne jeziora.
Aha, taki po- popularny region, jak się nazywa?
Um, Jeziersko?
Mazury.
Mazury, tak, tak, tak.
Mazury. Mazury to jest taki właśnie region z jeziorami.
I to jest, e, ja bardzo lubię ten miasto, to jest e, Torun.
Dobrze, coś jeszcze?
To je, dla mnie to jest like małe Kraków, tak?
Mhm. Kolejne miasto.
It's, it's, it's Toruń jest bardzo, bardzo piękne.
Toruń. <laughs> Bardzo klimatyczne. Super. Co jeszcze? Lubię Polskę, bo...
I też e, bardzo, bo to jest, e, how would you say modern, nowoczesne, is it? Modern architecture?
Bo Polska jest nowoczesna.
No, ten, e, to jest Wrocław i e, to jest kind of stare miasto i też mm, e, nowe, new architecture, nowe architektura, nowoczesna, tak, tak, tak.
Jest nowoczesna architektura, tak? Mhm. Super. Co jeszcze? Lubię Polskę, bo...
Bo um, jest dużo atrakcji, na przykład aquapark, dużo kino, dużo rzeczy, tak? Kiedy um, chcesz robić ice skating.
Wow, jak dużo powodów. So many reasons, tak?
Tak, tak.
<laughs> Wszyscy muszą przyjechać do Polski i zobaczyć, jaki to piękny kraj. Czy coś jeszcze masz?
Dokładnie, dokładnie. No to wszystko.
W głowie? To wszystko.
Tak.
A co z językiem polskim? Polska to piękny kraj.
O, oczywiście.
<laughs> Lubię Polskę, bo w Polsce mówimy po polsku. Jaki jest język polski? Jest piękny.
Bardzo. Tak, piękne, trudne czasami, ale to, to dobrze.
<laughs>
Musi być, ja mieszkam tutaj i wiem, dużo ludzi albo mieszka tutaj, albo ma partner i chcesz uczyć polskiego, bo kiedy e, idę or jadę do ten piękny kraj, może mówi trochę po polsku.
A super, fajnie. No pięknie. I teraz mamy pytanie do naszych kochanych słuchaczy. Prosimy Was bardzo z okazji setnego podcastu, napiszcie w komentarzach zdanie lubię Polskę, bo i Wasze powody, your reasons. Tak? Będziemy czekać na komentarze. Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami i zapraszamy Was serdecznie na kolejne podcasty. Życzymy miłego dnia.
Dziękuję, Kamila.
Dziękuję, Roy.
So you'll find all our lessons on learn polish podcast dot com. You can get lessons from Kamila on polonus lodz dot com. Be sure to give us a thumbs up, a share, especially today because it's our hundredth episode. And until next week, do widzenia.